Siema, z tej strony Łabędź.
Siemano. I pan Żółtko.
Witamy was w, w, w nowej serii na kanale Pogrywajki przy piwie. Z gry gry, g, grill, czy jakoś tak.
Nie. Guerrilla War. <laughs> Lub jak to woli Revolution Hero.
<clears throat> O, lepiej.
I co no? Gra jest, można powiedzieć, nie wiem, platformówką strzelanką, tak? Jakby to nazwać.
Tak, coś takiego. Strzelanka z widoku z góry.
Z lotu ptaka.
Tak.
No, gra dosyć prosta, ujmijmy, tak?
Mhm.
Z racji, że raczej nie da, jej, nie da się w niej na stałe tak zginąć, co w wielu grach na N E S-a było raczej częstym zdarzeniem.
Utrudnieniem dużym.
<clears throat>
Tak. Yy, raczej gra.
To parę słów wstępu o tej grze. No, gra jest raczej na faktach autentycznych. Chodzi o to, że wcielamy się w postaci Fidela Castro i Che Guevary
Tak, <laughs> na pewno. Mm. Che Guevary.
i musimy obalić rząd tyrana Batisty, jakby on tam się nie nazywał, nie?
No, czy jakoś tak. Tak.
Nie, nie wnikałem w ten temat, chodzi tylko właściwie o dobrą zabawę, nie rozwałkę.
Anyway, no.
<laughs> Tak.
Tak.
No i cóż, no dobra, tu mamy tryb demonstracyjny.
Tak, tak, to jeszcze, to jeszcze nie my, to jeszcze nie my.
Pokazu- tak, to jeszcze wiemy. Więc zacznijmy może grę.
No. Dokładnie. No czemu nie puściłeś, no?
O, o, jakoś z reguły zawsze się pomijało tą cutscenkę.
No, dobra.
No dobra. Czyli do dyspozycji mamy nie tylko karabin, ale i mamy różnej maści rakiety, granaty, yy, czołg nawet.
Mamy? Mamy.
Mamy, mamy, stoi sobie zaparkowany.
Oho. Za dużo zginąłem.
No, naszym dodatkowym zadaniem jest też yy,
Ratowanie jeńców, czy jakkolwiek ich tam nazwać.
jeńców wojennych, tak, no, za których dostaniemy, dostajemy tysiąc punktów. Hmm.
Tak, zdaje się, że gra jest studia tego, tego samego, co zrobiło... No, Boże, jak to tam? P, Metal Sluga.
Metal Slug. Metal Slug. Nie wiem, nie wiem, tak, tak, tak to się wymawia.
Tak, e, więc no to tak raczej, raczej dobra gra była, tak, raczej obiecująco.
O, wygląda obiecująco.
No, oprócz jeńców będziemy mieli okazję uratować e, pobliskich wieśniaków chyba.
Chyba tak.
Dodatkowo za dodatkowe punkty
Zapolować na kury, na świnie, na...
na myszy w kanałach, wziąłem poziom w kanałach,
Tak? Będą myszy. A będzie poziom w pociągu?
w pociągu.
No, oglądałeś Energika? Krapy?
Ogląd- oglądałem.
No, poziom w pociągu.
I poziom w magazynach.
Tak.
Ale w magazynach chyba nie będzie.
<laughs> W każdej grze musi być poziom w magazynie.
<laughs>
No ja niestety ginę. Dość często, jak widać.
Y, Oczywiście w latach świetności Pegasusa miałem kart cartridge z tą grą.
Ja nie, niestety.
Tyk, tylko że gra była jakoś, nie wiem, źle zrobiona, bo e, był w pewnym momencie występował glitch, którego nie dało się obejść i gra się kończyła, o którym, który ma miejsce w miejscu, w którym tam w trakcie gry powiem, nie? Bo tam, tam, tam w dalszym etapie jest, gdzie gra się zawiesza i trzeba resetować.
No tak, przyznamy się, że nawet tutaj na, na, na emulatorze mieliśmy mały problem, bo musieliśmy ściągać inny emulator, gdyż nasz, z którego zazwyczaj korzystamy, nie chciał odtworzyć Roma.
No, czyli to nie wyglądało za bardzo ciekawie. O, i tak, i kiedyś grając właśnie w tą grę byłem na tyle zdesperowany, że w menu głównym w momencie wyboru ilości graczy, nie?
Mhm. <clears throat>
Wystukiwałem na pałę jakieś klawisze i udawało mi się uruchomić Warp Zone, gdzie wybierało się poziom, rundę, nie?
Rundę.
Przypadkowo naciskając klawisze, kombinację klawiszy, nie?
Aha. Wow.
Wiesz, to nie był tam ten kod Konami, wiadomo, nie?
No tak.
Ale udawało mi się, tam list, lista wyboru rund była. Kilkukrotnie udało mi się to uruchomić. I wiesz, zawsze poziom za tym etapem włączałem.
Teraz to... Teraz to pewnie zapytałbyś wujka Google i zaraz byś miał, nie?
Tak, pewnie tak. Ale osiągnięcie takiego czegoś to naprawdę spoko.
No. Znalezienie tego samemu... A, kurczak, kurczak, a, zwiał.
No, dostał z granata przecież.
I co, i nie dead?
Nie, nie uciekł. <laughs> Śmiertelne te kurczaki tutaj.
Noż kurde. No, jakieś dobre kury mają.
Nawet Wołga nie pokona czołga.
O, świnie. Te kurczaki, już wspominałem przy próbie nagrywania, są na tyle sprytne, że potrafią nam uciec. Po, po, yy, yy, potrafią się wrócić. Kurde, czekaj.
No, już za późno.
Z powrotem za ekran. Nie, świnie jednak tak nie potrafią. Niestety yy, lecą przed siebie i do, yy, do momentu aż przemkną przez ekran.
Tak, tak. Zdajesz sobie sprawę z tego, że widzowie nie widzą, jak gestykulujesz.
No, ale chyba każdy zrozumiał.
<laughs> Tak, zdajesz sobie właśnie sprawę, tak?
<laughs>
Nie, bo z... No, dla tych, którzy nie widzieli, ja zakładam, że wy nie widzieliście, e, zanim powiedział, że przemknie przez ekran czy coś takiego, to, e, to machnął ręką, tak, wskazując kierunek, nie? No tak. <laughs>
No, zazwyczaj z przyzwyczajenia się to mówi, nie?
Tak, tak.
Tak, tak machnie ręką, nie?
Ła.
Ale każdy, kto grał, to chyba zrozumiał aluzję.
Tak. Zresztą było już widać.
No. O.
Chodź tu. Dobra. No, wieśniaczki. Kur, kurczak, kurde, no.
I uciekł. <laughs> Znowu uciekł. On powinien być dodatkowo punktowany.
Tak. A nie jest?
Nie.
No to lipa jakaś.
Czy za kurczaka, czy za jeńca wojennego jest tyle samo punktów.
Nie, za je... Nie, może? Nie, dobra. Nie. Niestety, ale często jest tak, że chcąc wziąć tego jeńca, co tam się zdarza, to się ten, traci tego. Traci życie.
O. Dlatego łatwiej ich zabić niż uratować.
No bo tak, łatwiej ich zabić niż uratować. Na szczęście przynajmniej Friendly Fire nie ma.
<laughs> No, szkoda bardzo.
Nie, żeż ty dziadu.
No.
No on powinien oberwać od tego wybuchu czołgu.
Tak, ja wiem, rozumiem. <laughs> Powinien zginąć. Tak samo, tak jak ty, że powinieneś zginąć w momencie, jak rzucam koło ciebie granaty, nie?
Nieprawda.
Nie.
Nie.
<laughs> Nieprawda.
Nie wiem, ile razy zginąłem. A ginę co chwilę.
Ale żyjesz.
No ale żyję. Jak w epoce lodowcowej trzy, tak? I umarłem. Ale przeżyłem! <laughs>
Hej. Wow.
Jakiś B D z małym, no, czołgiem.
Czołgiem. <laughs>
<laughs>
Nie wiem, cokolwiek by to nie znaczyło. <laughs> Du, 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 du. Ach.